Kiedy zbierałem materiał do tego filmu, byłem obserwowany. Kilkadziesiąt kilometrów od Londynu znajduje się dawny schron atomowy, w którym firmy przechowują tajne dane. Wkrótce okaże się, czy nowe technologie są naprawdę bezpieczne. Na pierwszym monitorze zobaczyłem siebie na londyńskiej ulicy. W głębi budynku z głośników płynął mój głos. Po wyjaśnienia zwróciłem się do założyciela firmy, która ma tu siedzibę. Adam Lowry jest konsultantem do spraw bezpieczeństwa. Zajmuje się wyszukiwaniem wad w nowych systemach. Okazało się, że kiedy zbierałem materiały o inwigilacji, sam byłem inwigilowany.
Okay, so you probably recognize the voices. That's you having a meeting with Heather Brooke.
Nagrałem pańską rozmowę z panią Brooke. Nagrania dokonano za pomocą komórki Heather.
So we were bugged. So basically, yeah, the phone not only bugged you, it was also a tracking device to find out where you were in the first place.
Podsłuchiwał nas pan? Owszem, wcześniej namierzyłem wasze położenie. Adam Lowry zamówił dla Heather usługę polegającą na lokalizowaniu telefonu komórkowego. Podsłuchiwał nas za pomocą modułu Bluetooth.
So I was able to bring up a map showing where that phone was, drive to the, the general area, scan the area for the Bluetooth.
Najpierw na komputerowej mapie znalazłem położenie komórki, pojechałem w pobliże wskazanego miejsca i za pomocą skanera znalazłem połączenie z Bluetooth.
Once I found it, I then, you know, I had a visual on you guys, so I, I saw you sitting there.
Kiedy was zobaczyłem, usiadłem w pobliskiej kawiarni, zaprogramowałem komórkę Heather, żeby do mnie oddzwoniła i nagrałem rozmowę.
I was in a cafe round the corner, initiated the connection, told the phone to ring me, and then recorded the, the conversation. These, um,
Te filmy.
And how did you acquire these?
Skąd pan je ma? Adam Lowry skorzystał z kamer, które mnie filmowały na ulicach Soho. Okazało się, że bardzo łatwo przechwycić ich sygnał.
you were gonna be going to this meeting in Soho, so I, I scouted the area beforehand with a simple handheld scanner and was able to record images from the cameras pointing out on the street to capture you on your way to the meeting.
Wiedziałem, że pan wybiera się tam na spotkanie. Za pomocą prostego przenośnego skanera zarejestrowałem obraz, który nagrywała kamera. Przechwytywanie obrazu z kamer na ulicy nie jest groźne, ale takie same kamery mają zapewniać nam bezpieczeństwo w budynkach.
Now, I mean, that's relatively harmless. They're just street cameras, but the same technology is used inside buildings for security.
Paradoksalnie narażają nas, przekazując to, co się dzieje wewnątrz budynku na zewnątrz.
And actually, they're making the place less secure because they're broadcasting it to the world. So.
Kiedy pracuję w domu, korzystam z bezprzewodowego internetu. Tymczasem każdy może zobaczyć, co piszę w mailach i co sprawdzam w internecie.
Okay, so what's this here you've got here?
Co to jest?
Okay, well, you should be able to recognize that. That's an email from you.
Poznaje pan? To pański e-mail.
Um, yeah. Basically, I came to your house, sat outside, scanned the street for Wi-Fi network, found your network, and then intercepted you sending that mail.
Przyszedłem w pobliże pańskiego domu, znalazłem połączenie z siecią, pański adres i przechwyciłem wysyłany e-mail.
Right. So anyone could do that.
To mógł zrobić każdy,
Anyone could have done it, absolutely.
So you've got, you can use my phone to record conversations and track me.
zgadza się. Za pomocą mojej komórki można mnie namierzyć i podsłuchiwać.
Use other people's cameras to take pictures of me.
Można przechwytywać filmy z ulicznych kamer i e-maile z komputera.
Yep. Sniff my email by sitting outside in a van with a bit of equipment.
Coś jeszcze?
Yeah. What else can you do?
One other thing I heard, you've actually had a, a chip implanted in your arm.
Podobno wszczepiono panu implant.
I have.
Odczytam dane.
If I can read it. Do you know where it is
Gdzie jest?
Yes, I know, it's,
exactly?
Tutaj.
it's, it's here.
Okay. So that should be your I D number.
Mam pański numer identyfikacyjny.
Yes, yes, I remember the last four digits.
Pamiętam cztery ostatnie cyfry.
So that can be read with an off-the-shelf commercial scanner.
Taki skaner można kupić w sklepie.
Now I've done that and I know your number. Um, I have some blank chips which I bought over the internet.
Przez internet kupiłem kilka czystych chipów.
So those, is that what your chip looks like?
Taki panu wszczepiono?
Is exactly. Right, so there's no reason I can't now program that number into that chip,
Tak. Mogę zaprogramować w nim pański numer,
No.
have that implanted in my arm, and then I'm you.
wszczepić go sobie i podszyć się pod pana.
Then you're me.
Yeah.
Okazało się, że implant chipowy, który miał być niezawodnym identyfikatorem, bardzo łatwo podrobić. Jednak najbardziej wstrząsnęła mną informacja o technologii, z którą wkrótce będzie miał do czynienia każdy z nas.
I know you've been looking at the new passports and I D cards and so on, and that's a concern for me as well.
Przyglądał się pan nowym paszportom i dowodom osobistym. Ja też się niepokoję.
And here's a new passport, and this has a chip in it.
To jest nowy paszport wyposażony w chip.
That's a chip, is it?
Ten tutaj?
That's the actual chip that um, will have the data stored on it.
Tak. Zawiera dane osobowe. Boję się o bezpieczeństwo tych danych.
And my concern is, you know, the privacy of that data.
Stworzyłem program komputerowy, który je odczyta.
So I was curious what was actually stored on there.
Można to zrobić?
So um, I've written some software that will actually try and read it.
Odczytamy dane z paszportu mojego syna.
Can you do that?
So yeah, what I'm gonna do now is, is read this one. This is my son's passport.
Po kilku sekundach na ekranie pojawiły się wszystkie informacje paszportowe. Adam złamał zabezpieczenie, które miało być absolutnie pewne.
Here we read the data off.
Takie same chipy będą umieszczane na nowych dowodach osobistych.
So that's, I now have every piece of data. Okay, so this is the, um, the data that's stored in the passport.
W paszporcie znajdują się następujące dane.
So we've got his name, full name, date of birth, nationality, and so on.
Imię, nazwisko, data urodzenia, narodowość i tak dalej.
So can, so can anyone pick up the passport and read it from a scanner?
Każdy może je odczytać.
Or Do they need something else?
It's slightly more complex than that.
To nie jest takie proste.
You actually need a key.
Potrzebny jest tak zwany klucz szyfrowania.
You have to write a key to be able to read it, but the key is derived from information that's fairly easy to get hold of.
Można go stworzyć na podstawie dość łatwo dostępnych informacji, numeru paszportu, daty urodzenia i daty ważności paszportu.
So it's basically passport number, date of birth, and expiry date of the passport.
And they're all jumbled up together, are
Klucz jest kombinacją tych cyfr.
They're jumbled up in a particular way, which is a published algorithm.
Tworzy się go za pomocą algorytmu, który jest dostępny w internecie.
So, you know, I downloaded from the internet exactly how it happened to Um, so, you know, once you have that information, you can log into the passport and you can read it.
Znalazłem go i odczytałem dane zawarte w chipie.
they? It's unbelievable.
Nie do wiary. O komentarz poprosiłem Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Dostałem odpowiedź, że chip jest tylko jednym z elementów systemu zabezpieczającego i to, że można go skopiować, nie ułatwia podrobienia dokumentu. Nadal niepokoi nas fakt, że można zdobyć dane z paszportu, nawet go nie otwierając. Nowe paszporty są w obiegu od kilku miesięcy. Obawiam się, że wkrótce zaczną być podrabiane. Nie wierzę, że moje dane są bezpieczne. Ta sama technologia ma być zastosowana w dowodach osobistych, które rząd zamierza wprowadzić w dwa tysiące dziewiątym roku.
If you have very much the same technology on this as you've got on your passport, any old fool or anyone with a bit of a
Jeśli w dowodzie będzie taki sam chip jak w paszporcie, każdy głupi albo choć trochę zorientowany.
Well, once the tools are out there, anyone who gets their hands on the tools, you know, I had to write my own because the software isn't generally available, but, you know, once the things are in circulation, that's it's all public domain stuff.
Wkrótce stosowne narzędzia będą szeroko dostępne. Ja musiałem stworzyć program komputerowy, ale niedługo takie informacje znajdą się w domenie publicznej. Paradoks polega na tym, że przestępcy i terroryści, których miały zwalczać nowe technologie, wykorzystują je do swoich celów. Wkrótce terroryści nie będą nosili swoich dowodów osobistych, tylko nasze. Pokazaliśmy wady systemów, które stosuje władza i których zasięg stale rośnie.
So what should we do about it? I think there should be a national debate about the amount of surveillance in our society.
Co możemy zrobić? Powinniśmy rozpocząć debatę na temat inwigilacji społeczeństwa i przejąć kontrolę nad naszą przyszłością.
I think we should take control of our rather than just letting it happen.
Jesteśmy stale poddawani inwigilacji i traktowani jak potencjalni przestępcy. Nie chodzi wyłącznie o prawo do prywatności. Udowodniliśmy, że nowe technologie ułatwiają działanie tym, przed którymi miały nas chronić.
Terrifying picture is taking shape in my mind of a total surveillance society.
Oczami wyobraźni widzę straszliwy obraz. Społeczeństwo poddane totalnej inwigilacji.
Is this really what we want for ourselves?
Czy naprawdę tego chcemy? Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Małgorzata Garbalska. Czytał Janusz Szydłowski.